W cztery oczy. Poranna rozmowa Radia Opole.
Witam Państwa serdecznie w tym wyjątkowym dniu. piętnastego sierpnia, setna rocznica Bitwy Warszawskiej. Właśnie o niej będziemy rozmawiać z panem doktorem Tomaszem Greniuchem, naczelnikiem Opolskiej Delegatury Instytutu Pamięci Narodowej w Opolu. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, kłaniam się państwu.
Cud nad Wisłą. Czy to rzeczywiście był cud nad Wisłą, czy tak po prostu dorabiamy do tego no, niewątpliwego sukcesu militarnego trochę ideologii?
Na pewno w, w, ranga samego wydarzenia jak najbardziej nobilituje to wydarzenie, żeby nazwać je mianem cudu. Zresztą e, to nie była taka oryginalna nazwa, bowiem zaczerpnięta z innego cudu, cudu nad Marną, a mianowicie m, wszyscy pamiętali zakończenie pierwszej wojny światowej, wszyscy pamiętali, mieli e, jeszcze w głowach e, akcję armii niemieckiej, która niemalże zdobyła Paryż. I w ostatniej chwili, ostatnim wysiłkiem, można tak powiedzieć, alianci wyparli Niemców poza linię rzeki Marna. Stąd zaczęto nazywać tą bitwę cudem, cudem nad Marną. Następnie po bitwie warszawskiej głównie politycy Stronnictwa Narodowego, Opcji Narodowej zaczęli określać Bitwę Warszawską mianem cudu nad, nad Wisłą, mówiąc o interwencji boskiej. W każdym razie nie jest to na wyrost określenie, bowiem faktycznie Polacy wówczas byli mocno zbudowani, nie tylko pobudzeni patriotyzmem, ale również głęboką, głęboką religijnością, bowiem wszyscy zdawali sobie sprawę, co nadciąga ze wschodu. Tutaj można mówić o, o, o barbarzyństwie, które szło ze wschodu, o, ze wschodu szło wszystko to, co niszczyło cywilizację łacińską i tutaj Polacy, cały świat zachodni był zdeterminowany, żeby zatrzymać to, co nadciąga nad Wisłę.
No ale nie bardzo nam świat zachodni pomagał wtedy.
Dokładnie, świat zachodni akurat e, żył w oparach bolszewickich e, rewolucji, e, głównie robotnicy zaczęli się buntować. Jest to dzieło, dziełem oczywiście drugiej międzynarodówki, która wywołała rewolucję światową, póki co z przyczółkami bardzo silnymi, silnymi w, w Niemczech, w Bawarii. Zresztą wszyscy spodziewali się, że armia Tuchaczewskiego, Armia Czerwona przejdzie po trupie nowo odrodzonej Polski i połączy się z rewolucjonistami w Niemczech, w wyniku czego, tak mówiła sowiecka, bolszewicka propaganda, że czerwo, czerwonoarmiści zatrzymają się dopiero u brzegów Atlantyku. Stało się inaczej.
Ja, jeśli chodzi o ten aspekt cudu, jeszcze bym widział w takim kontekście, że no przecież Raptem y, młodziutka państwowość polska zdołała całkiem dobrą armię przygotować, całkiem dobrą przynajmniej w porównaniu do tych zagonów Tuchaczewskiego, jeśli chodzi o wyposażenie, a zwłaszcza jeśli chodzi o dowództwo, bo przecież to sztaby opracowywały wszystkie ruchy, prawda?
Zgadza się, to jest w ogóle całkowicie inny fenomen, a mianowicie zjednoczenie trzech różnych kultur. Przecież od ponad stu dwudziestu lat Polacy byli rozdzieleni e, granicami zaborców, mało tego, granicami cywilizacyjnymi, bo bowiem e, Imperium Sowieckie, Imperium Rosyjskie wcześniej to zupełnie inna metoda życia od metody życia na Zachodzie, w, w, w zaborze pruskim czy w zaborze austriackim, więc trzy różne nauki, chociażby podejścia do spraw wojskowości. Tutaj generalicja, sztab musieli faktycznie się, mówiąc kolokwialnie, docierać, żeby można było jedną wspólną koncepcję wypracować względem nadciągającego śmiertelnego, jak się okazuje, jak się okazało, wroga zagrożenia.
Zagrożenia.
No tak, tak samo również brak tradycji wojskowych, brak e, tak naprawdę wszystkiego od żołnierza, od rekruta po mundury, po obuwie, po amunicję. Wszystko to należało stworzyć, wszystko to należało zorganizować właściwie na ostatnią chwilę i to się udało.
I to się udało. Jaki był udział, bo przecież byliśmy sprzymierzeni z Petlurą, prawda? Jaki był udział Ukraińców w tej wojnie?
Tutaj generalnie chyba bardziej chodziło o sam kontekst propagandowy, że jednak ta idea Międzymorza czy odrodzenia federa- federacji, tak, między, między narodami, to głównie o to chodziło, żeby też dać Piłsudskiemu czy też temu obozowi legitymację nad tym, żeby objąć w przyszłości również narody, które mogły pretendować do, do narodów, które mogły żyć w symbiozie w ramach państwa polskiego.
No więc właśnie.
Długofalowo to się nie, nie udało, natomiast w tym momencie no, na, zawsze to było jakieś wsparcie moralne, bo jeżeli powiemy, że armia Atamana Petlury to dziesięć piętnaście tysięcy żołnierzy, no to, to dokładnie, to, to raczej to nie była siła, która mogła przeważyć w tej wojnie.
Góra, tak, tak.
Chodziło raczej o ten, o ten moralny kontekst.
Mhm. A y, polskich wojsk było w granicach sześciuset do siedmiuset tysięcy, tak?
Tutaj wielką zasługą jest przede wszystkim generał Józef Haller, który zorganizował właściwie od podstaw armię ochotniczą. Co to była armia ochotnicza? To byli Polacy właściwie ze wszystkich regionów e, ówczesnych e, polskojęzycznych. Mowa tutaj o Wielkopolsce, mowa tutaj o Śląsku, mowa tutaj o Zaolziu, o krainach, e, które Od, od siebie dzieliły setki, dziesiątki tysięcy kilometrów, ale to byli ludzie, którzy chcieli walczyć o, o Polskę. Udało się właściwie w ciągu kilku, kilkunastu dni zorganizować ponad stutysięczną armię, armię studentów, robotników i innych zawodów, chłopów, tak? Tutaj wielka zasługa premiera Witosa i rządu Obrony Narodowej, zjednoczenie narodu, w wyniku którego udało się tak naprawdę zwyciężyć największe zagrożenie w ówczesnym świecie.
Tuchaczewski, jakimi on siłami dysponował, podchodząc pod Warszawę?
Tuchaczewski, siły były tak naprawdę bardzo wyrównane. Oczywiście Tuchaczewski, czy też szerzej dowództwo, czy też wierchuszka Armii Czerwonej sądziło, że wojsko polskie jest w rozsypce. Zostali pokonani. Przecież pamiętajmy, że od, od ofensywy na Kijów Polacy praktycznie się wycofywali, zajmując kolejne rubieże i kolejne, kolejne, zmierzając ku sercu nowej państwowości, ku Warszawie. I wszyscy w, na wschodzie byli przekonani, że to już jest koniec, to jest kwestia kilku dni. Zresztą te całe buńczuczne wypowiedzi mówiące o tym, że przecież ci czerwonoarmiści już za chwilę będą obmywać swoje stopy w Oceanie Atlantyckim. To wszystko mówiło o tym, że Polacy jako siła zbrojna byli zupełnie zlekceważeni i to paradoksalnie pomogło nam na pewno również zwyciężyć. Oczywiście mobilizacja Armii Ochotniczej, oczywiście niesamowicie brawurowy plan kontrofensywy zrobiły swoje.
Tak patrzę, mam w oczach obrazy z filmu tysiąc dziewięćset dwadzieścia Bitwa Warszawska. No i te hordy, że tak powiem, bolszewickie, jakie idą w stronę Warszawy. Na ile on był, ten obraz, odzwierciedleniem tego, co się wtedy działo? Czy to była no, taka bardzo <laughs> armia bez...
Ja podejrzewam, że to i tak, panie redaktorze, e, trzeba było podkoloryzować w sensie takim, żeby nie poka- nie pokazać też tego barbarzyństwa całkowitego, bowiem chociażby Zofia Kossak-Szczucka w swojej powieści Pożoga pokazała, co nadciąga.
Aha. Przerysować, oczywiście. Mhm.
Nadciągała zupełnie e, armia, może nie, nie dokładnie, może nie chcę powiedzieć z, zdemoralizowana, bo w jakimś sensie ona była zdemoralizowana, na, na, natomiast na pewno była e, zmobilizowana do tego, żeby plądrować, niszczyć, grabić, rabować.
Inna cywilizacja, czy brak cywilizacji. Mhm. Niszczyć, grabić. No ta słynna scena, że jak w Warszawę zdobędziecie, to w Warszawie na ulicach leży czekolada i złoto. Nie?
Zresztą to było bardzo też, jeśli chodzi o Armię Czerwoną, przyjęte w tej armii, że dowództwo na dwadzieścia cztery godziny mniej więcej przyjęło się, komisarze odwracali wzrok od tego, co dzieje się w złupionych dworach, miastach, miasteczkach, wioskach. Los Warszawy byłby
Z wypłatą żołdu było gorzej, ale pozwalano grabić.
dokładnie te słynne sceny z z zegarkami na, na rękach. To nie tylko druga wojna światowa, ale pierwsza e, również, również wojna polsko-bolszewicka.
Również. Na czym polegał geniusz właśnie yy, zwycięstwa pod Warszawą? W czym tkwił? Z tego, co yy, się doczytałem, to mieliśmy po prostu rozpracowany wywiad sowiecki.
Przede wszystkim dokładnie świetnie działający wywiad i to wywiad skierowany na, na zaplecze frontu wroga. To przecież między innymi szyfranci ze szkół austriackich, doskonale wszechstronnie wykształceni ludzie, którzy oddali się zupełnie pod wpływem tego wielkiego patriotyzmu sprawie polskiej, więc na pewno ten niezwykły wywiad, rozpracowanie armii bolszewickiej, na pewno to, że bolszewicy tak naprawdę zignorowali siłę, jaką była Polska, oni parli tak naprawdę do przodu, nie obawiając się o swoje skrzydła. A tak naprawdę przecież w taktyce wojskowej chodzi o to, żeby nie iść prosto na wroga, co było tylko i wyłącznie chyba e, taktyką Armii sowieckiej, Armii Czerwonej, ale przede wszystkim zabezpieczenie swoich skrzydeł.
Nawet chyba w drugiej wojnie światowej oni też tak szli.
Metoda, idziemy, musimy wroga po prostu zalać, tak, musimy zalać swo- swo- swoim wojskiem wroga.
Parę hektarów wojska rzucimy, tak.
Polacy wykorzystali tą lukę na skrzydle Armii Czerwonej i z nadlinii rzeki Wieprz wyszło śmiercionośne uderzenie.
Komendant Piłsudski yy, słuchał doradców.
Do dnia dzisiejszego toczą, toczą, <laughs> toczą się dysputy i pewnie będą się toczyć, to jest wiadome dla wszystkich wielkich wydarzeń, które koniecznie widzą wielu autorów sukcesów. W tym wypadku toczy się, toczy się taki spór pomiędzy kompetencjami, kto tak naprawdę opracował plan i doprowadził przede wszystkim do zwycięstwa. Czy to był marszałek Piłsudski, czy to był jednak generał Tadeusz Jordan Rozwadowski.
Mm.
Dokumentacja zdaje się przychylać na stronę jednak generała Rozwadowskiego, który tak naprawdę od dwunastego sierpnia przejął fizycznie dowodzenie nad wszystkimi polskimi jednostkami. To jego podpis od dwunastego do szesnastego sierpnia figuruje na wszystkich, na, na wszystkich dokumentach. Natomiast no, faktem jest niezaprzeczalnym, że marszałek Piłsudski miał chwilę załamania, a mianowicie w nocy z dwunastego na trzynastego sierpnia, nie wiedzieć czemu, podał się do dymisji. Premier Witos przyjął tą dymisję, zupełnie oszołomiony tym, co się stało. Na szczęście chyba twarde kobiety, to jest przyszła żona Aleksandra Piłsudska i jego córka, chyba postawiły go Piłsudskiego do, do pionu, bowiem już o pierwszej w nocy trzynastego sierpnia stawił się na posterunku pod Dęblinem i zdaje się, że już ta jego postawa sprawiła, że żołnierze czy też ofice-, oficerowie zgromadzeni wokół Piłsudskiego zdali sobie sprawę z tego, że chyba sytuacja jest opanowana.
Do pionu.
Niemniej to generał Rozwado- Rozwadowski od początku do końca nie stracił zimnej krwi.
No i właśnie ta reakcja Piłsudskiego najlepiej mówi o zagrożeniu, jakie było wtedy realne. Niestety niewiele nam pomogli <laughs> sojusznicy, a pamiętajmy, że no to ich też uratowaliśmy tą bitwą.
Ja tutaj chciałbym wspomnieć na pewno o Węgrach, bo Węgrzy nas nie opuścili, panie redaktorze.
Mhm. A widzi pan.
Ponad sześćdziesiąt milionów sztuk amunicji w Europie tak naprawdę wyszczelanej, mówiąc kolokwialnie, udało im się zgromadzić duży potencjał wojskowy i ryzykując tak naprawdę rozbrojenie własnego narodu, wsparli naród polski.
Mhm. W pierwszej wojnie, tak.
Niezwykle symboliczne, ale jakże ważne, mówiące jednak o tym ponadczasowym braterstwie dwóch narodów, polskiego i węgierskiego.
Dwóch bratanków.
W konfrontacji niestety z aliantami, którzy poza pustymi słowami nie przynosili nam konkretnych, konkretnej pomocy.
Także proszę Państwa, naprawdę mamy co dzisiaj świętować. Przypominam jeszcze raz, setna rocznica Bitwy Warszawskiej, tak zwanego cudu nad Wisłą. Moim gościem był doktor Tomasz Greniuch, naczelnik Opolskiej Delegatury Instytutu Pamięci Narodowej. Dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę.
Państwu również dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
W cztery oczy. Poranna rozmowa Radio Opole.